Łączenie życia zawodowego i prywatnego nigdy nie było czymś, o czym myślałam. Natomiast to nie znaczy, że to nie było nigdy ważne, po prostu dla mnie to było naturalne. Ja pochodzę z rodziny, że tak powiem, silnych kobiet. Moja mama ma dwie siostry i one zawsze pracowały. One mają córki. Moja mama jest najmłodszą córką, w związku z tym wszystkie moje kuzynki są ode mnie starsze. I w mojej rodzinie zawsze wszystkie kobiety pracowały, mając dzieci, więc dla mnie to nie było ważne, dla mnie to było bardzo naturalne, że tak po prostu jest. Jeśli chodzi o łączenie życia zawodowego z życiem rodzinnym, to myślę, że są ważne takie trzy aspekty w tym temacie. Po pierwsze i najważniejsze to wydaje mi się, że po pierwsze to jest dzielenie się obowiązkami z partnerem, mężem, ojcem dziecka, jakkolwiek, w jakiejkolwiek sytuacji jesteśmy. I akurat w moim przypadku ja od samego początku z moim mężem dzieliliśmy się opieką nad dziećmi, łącznie z tym, że mój mąż podzielił się ze mną urlopem rodzicielskim i ja byłam na urlopie 6 miesięcy po urodzeniu dziecka, a mój mąż był 6 miesięcy po mnie. Także to był taki bardzo dobry początek i podstawa do tego, by tak naprawdę ten podział obowiązków w domu zawsze był równy. I oczywiście równo to nie znaczy, że zawsze tyle samo, ale równo w miarę możliwości obowiązków zawodowych, zarówno moich, jak i męża. Cały czas tą opiekę nad dziećmi dzielimy wspólnie. I to jest pierwszy aspekt tego, jak sobie radzimy. Drugi aspekt to jest oczywiście takie, powiedziałabym, otoczenie wokół nas i ludzie, którzy nas wspierają na co dzień. Na pewno moja mama, która bardzo dużo nam pomagała, ale również też przyjaciele, znajomi, sąsiedzi, z którymi razem współdzielimy nieraz opiekę nad dziećmi, odbieranie ich z przedszkola, zawożenie ich na zajęcia. I trzeci, również bardzo ważny aspekt, to jest oczywiście pracodawca. Na pewno jest to kwestia elastycznego podejścia do godzin pracy i zrozumienia, że mamy dzieci i czasem pewne rzeczy musimy po prostu wykonać w ciągu dnia. Potrzebujemy wyjść z dzieckiem do lekarza, potrzebujemy iść na szczepienie albo po prostu potrzebujemy uczestniczyć na przykład w jakichś zabawach albo przedstawieniach organizowanych na przykład przez przedszkole. I jeżeli chodzi o mojego pracodawcę, firmę Mastercard, to tutaj zawsze było pełne zrozumienie i to nie było takie zrozumienie na papierze, jak często w firmach są slogany i hasła, że wspieramy mamy, wspieramy rodziców, ale tak naprawdę każdorazowo, poza tym, że oczywiście zawsze mogę to zrobić i zawsze mogę elastycznie podejść do pracy, to tak naprawdę wiem, że to nie jest tylko slogan, ale jest to pełne zrozumienie menadżerów i firmy, że tak naprawdę jesteśmy rodzicami i potrzebujemy bardzo często różne sprawy załatwiać i wiemy o tym, że jest to akceptowalne i zrozumiałe. Jestem dumna z tego, że nigdy nie pozwoliłam sobie wtłoczyć poczucia winy. Poczucia winy za to, że łączę karierę zawodową z byciem mamą. Z okazji Dnia Mamy chciałabym życzyć wszystkim pracującym mamom tego, by słuchały siebie, by znalazły chwilę dla siebie, by miały czas na to, by odpocząć i by tak naprawdę cieszyć się tym, co udało im się osiągnąć.